Jak ma na imię twój nowy sąsiad? Karol? Roman? Albert? Albert, zrobisz u mnie udane zakupy. Kilogram mandarynek tylko złoty 99. To jedna z wielu super ofert.
Albert, udane zakupy, niskie ceny.
Dywersant. Jak Boga kocham, dywersant. Stój! Stój, bo strzelam! Rany, Julek. Ale naważyłem bigosu.
A od dzisiaj ten bigos, który naważył Franek Dolas,
Mećka, i ty też przeciwko mnie?
czyli komedię Jak rozpętałem II wojnę światową, zobaczyć możecie Państwo w kolorze. Tak jest, w kolorze. Od dzisiaj Franek Dolas śmieszyć was będzie kolorowo. Żałowaliście Państwo, że wasza ulubiona komedia jest czarno-biała? Słusznie, ale od dziś nie macie już czego żałować.
Name und Vorname?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Brzęczyszczykiewicz. Zyk, zyk, zyk.
Baczność!
Melduję posłusznie, panie pułkowniku, ja tę wojnę zupełnie niechcący.
Najśmieszniejsza polska komedia wojenna. Niezapomniana, komiczna epopeja szeregowca Dolasa na wszystkich frontach II wojny światowej w kolorze.
Czarna przegrywa, czerwona wygrywa. I proszę, kto następny? Ludzie, zwariowałem! Raz, dwa, trzy. Niestety, tym razem szanowny pan przegrał.
Jeszcze śmieszniejsza i jeszcze zabawniejsza. A dlaczego? Bo kolorowa. Cóż bowiem śmieszniejszego niż barwne przygody w żywych i naturalnych barwach. Śmieliście się z czarno-białych przygód Franka Dolasa? Teraz możecie obejrzeć je w kolorze. Zobaczycie, są jeszcze śmieszniejsze.
Wojsko czy bordel?
Bordello! Bordello militare!
Bordello.
Che è successo?
Bordello, bum bum.
Jak rozpętałem II wojnę światową. Kultowa komedia wojenna w kolorze. Tylko w TV Markecie. 3 płyty DVD za 149 zł lub 3 kasety VHS za jedyne 87 zł. Zamów. Zadzwoń 0, prefiks 61 85 80 200.
W samolocie przewożony jest pod eskortą seryjny morderca. Nie chce reszty życia spędzić w więzieniu. Postanawia więc zginąć i zabrać ze sobą w tę ostatnią podróż wielu niewinnych ludzi. Turbulencja. We wtorek 13 listopada o 21:05.
Już jutro kolejne losowanie Klubu Polsatu.
Naszym gościem będzie Andrzej Supron.
Usłyszymy również piosenkę z najnowszej płyty Waldka Goszcza.
Niedziela, godzina 15:45.